Ale co się działo z małą Gerdą, gdy Kaj nie wracał? Co się z nim stało? Nikt nie wiedział. Nikt nie umiał tego wyjaśnić. Chłopcy opowiedzieli tylko, że widzieli, jak przywiązał swoje saneczki do dużych, wspaniałych sań, które pojechały ulicą i wyjechały za bramę miasta. Nikt nie wiedział, gdzie Kaj się podział. Popłynęło wiele łez. Mała Gerda płakała gorąco i długo. Potem powiedziano, że umarł, że utonął w rzece, która przepływała tuż obok miasta. O, cóż to były za długie, ciemne, zimowe dni. Aż wreszcie przyszła wiosna i ciepłe promienie słońca. Kaj umarł i nie ma go, powiedziała mała Gerda. Nie wierzę temu, odrzekł słoneczny promień. Umarł i nie ma go, powiedziała Gerda do jaskółek. Nie wierzymy temu, odrzekły ptaki. I w końcu mała Gerda sama przestała w to wierzyć. Włożę moje nowe czerwone buciki, powiedziała jednego ranka. Kaj nie widział ich jeszcze. Pójdę do rzeki i spytam o niego. Był bardzo wczesny ranek. Pocałowała starą babkę, która jeszcze spała, włożyła czerwone buciki i poszła zupełnie sama za bramę miasta aż na brzeg rzeki.